Ja to czasami odnoszę wrażenie, że ktoś tam u góry sobie ze mnie jaja robi. Wczoraj, w poniedziałek, piękny dzień. Cały czas słoneczko, nawet ciepło i wiaterek z tych przyjemniejszych. I zero kropli deszczu. No to oczywiście od 8 do 16 siedziałem w robocie. Dzisiaj wtorek, cały dzień mam wolny, bo dopiero na noc. Już zdążyła przejść fala deszczu. Jest wiatr, o wiele silniejszy i zimniejszy. Na tyle zimny, że musiałem wiatrówkę założyć póki co na bluzę jesienną, bo przewiewało lekko. I ogólnie jest co nieco paskudnie. Ale coś spróbuję. Może dzisiaj się uda tą stówkę listopadową zrobić, a jak nie, to będziemy próbować do skutku. No ale trzeba przyznać, że programiści Wahoo pracują bardzo sprawnie. 2 dni wcześniej wyskoczyłem sobie na rowerek i okazało się w trakcie jazdy, że w ogóle przewyższeń mi nie zlicza, profil nie działa do liczenia przewyższeń. Po aktualizacji którejś tam z kolei przestało to pracować tak jak należy. Wróciłem do domu. Już wtedy dostałem informację od kolegi, że u niego jest to samo, ale że podobno jest już zgłoszone i działają. No i dzisiaj elegancko wszystko już śmiga, także nawet jak coś zepsują, to w miarę szybko naprawią.
Interesująco te chmurki wyglądają. Z lewej strony jest tak, a z prawej jest tak. No i powiedzcie, kto normalny jedzie w kierunku gromadzących się czarnych chmur? No nikt. To dlaczego ja tam jadę? Ale skubane, nieprzyjemne takie boczne podmuchy. Ja chcę z powrotem wiosnę i lato. Do dupy takie coś jest. Ostatnio coś niepokojąco często jestem koło tego zamku. I do znudzenia tłukę te same trasy. No ale jak nie ma czasu, żeby nigdzie pojechać dalej, to cóż nam pozostaje? Tylko tyle. Jakaś przerwa tu za wiatrem jest. Nowa Wioska. I normalnie takie mroźne powietrze, jakby miało śniegiem walnąć. Co tu się odpierdziela dzisiaj? Miałem początkowo w planie lecieć na Kozie Głowy, później na Woźniki i dopiero taką pętlą wracać, ale już zdążyło pokropić. No i pizga coraz bardziej, więc zamiast tego odbiłem tutaj na Podbagnie. 8,5% trzyma, więc lekko nogi zmęczycie.
Ale przynajmniej można się rozgrzać. Są plusy. Brudzowice. Pierwszy raz chyba tutaj jestem. Pozwiedzamy. Towarzystwo. <laughs> Wypatrzyłem jakieś szutry. Sprawdzimy, gdzie zajadę. No jak się można było spodziewać, w lesie mokro, ślisko, błotka trochę, kałuż, ale przynajmniej za wiatrem. A ja trafiłem na szlak rowerowy zielony. A leśny skrót okazał się niezłym nadłożeniem drogi. Krusin, Lubicz, Woźniki dopiero przede mną. I w dodatku pod wiatr. Mała aktualizacja. Jednak nie muszę lecieć aż tak daleko. Tutaj odbicie najpierw asfaltem, a później przez las i wyskoczę na Strąkowie, czyli z tyłu lotniska. Także <laughs> o wiele, wiele sobie skrócę drogę. I bardzo dobrze, bo znowu zaczęło coś padać przed chwilą. Warunki dalekie od idealnych do jazdy. Takie były wczoraj. <laughs> Ale nie zawsze jest słoneczko, nie zawsze jest dobra temperatura, optymalny wiatr. Czasami nic nie jest takie, jakbyśmy chcieli. A jechać trzeba. Znaczy może nie trzeba, ale mimo wszystko, skoro się da, to po co siedzieć w domu, nie? Taki siąpiący deszczyk. Nie mocny, ale z takich gęściejszych. Trafiłem na przystanek. Bardzo fartownie, więc mała przerwa. Tam się wypogadza, więc to tylko naszło. Na chwilę. No takie warunki, cóż zrobić. I z lekkiego deszczyku zrobił się mocniejszy. A najlepsze, że na żadnych mapach tego nie widać.
Chmurki się nie znają na mapach i robią swoje. Przyszła druga chmurka. Już się nie było gdzie schować. Trochę mnie zlało. A jest 7 stopni. Plus mokry ciuch. Zapowiada się fajnie. O, kończę właśnie bardzo długą prostą po bardzo złym asfalcie i w dodatku cały czas pod wiatr. Strasznie morduje. No ja się pytam, nie mogło być tak cały czas od rana? Nie mogło? To nie, chmury, wiatr, deszcz. Teraz, po 14. W zasadzie w pół do trzeciej. Super pogoda. Szkoda tylko, że za półtorej godziny zachód słońca, szarówa i temperaturka spadnie i nie podoba mi się to. No i na 92 kilometrze kończę dzisiejszą zabawę. I mam pytanie do wszystkich, którzy dotrwali do tej minuty filmu. Ilu z was by dokręcało do pełnej setki? <laughs> Bo zauważyłem, że rowerzyści dzielą się na takich, dla których dystans jest obojętny i zostawiają tak jak ja, ile wyjdzie. A druga grupa lubi jednak sobie dobić do okrągłej cyferki, do której wy należycie. <laughs> Napiszcie w komentarzu.